No i nadszedł ten moment, kiedy mogę Wam zacząć w końcu powoli pokazywać statystyki i małe gameplaye tych nowych herosów. Zaczniemy od Knighta, bo dzisiaj mogę Wam przedstawić Knighta. I Knighta mamy w trzech postaciach. Fajnie, będzie duży wybór, będzie można różne strategie, to otwiera naprawdę duże ścieżki strategii. Jak to będzie wyglądało, zobaczymy. Mamy zwykłego Knighta, ogólnie statystyki ich się, czy jest to Knight zwykły, czy jest to Knight na ewolucji, czy to jest Knight na slocie Heroesów. Mają statystyki podstawowe te same, różnią się tylko umiejętnościami. Wiemy, jakie ma na ewolucji, no i dzisiaj poznamy, jeżeli jeszcze nie wiecie, jakie są umiejętności Herosa Knighta. Ale w ogóle zanim do tego dojdziemy, jak można zdobywać tych nowych Herosów. Tutaj w Collection mamy zakładkę, no i tutaj jak widzicie Herosi, trzeba zebrać te odłamki herosów, 200 odłamków herosów. Jak zdobędziemy, będzie można je zdobywać te skrzynie. Zaraz skrzynie sobie otworzymy, zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Skrzynie będą w różnych wydarzeniach oraz w darmowym Pass Royalu, z tego co wiem. Więc będzie można to zdobywać. Jeżeli zdobędziemy 200 tych odłamków, wtedy możemy wezwać losowego bohatera. Na początku tych bohaterów jest tylko 4, więc mogą się duplikować. Jeżeli trafimy duplikat tego samego bohatera, którego już mamy, no to niestety dostaniemy tylko 60 odłamków właśnie tego herosów tutaj i coś tam jeszcze było. Przepraszam, może wkleję na ekranie, bo w tej chwili zapomniałem. Więc duplikatów nie chcemy, chcemy zdobywać nowych herosów. Więc tak musimy tutaj właśnie zebrać. Jak widzicie, otwieramy skrzynię, zbieramy te fragmenty herosów i wtedy możemy wezwać herosów. Obecnie tylko jest 4. I teraz otwórzmy sobie tego boksa herosów, raczej fragmentów herosa. No i tak wygląda ten boks tych odłamków, żeby zbierać herosów. Nic innego jak już znany nam system z tych szczęśliwych dropów. Tapujemy, mam dwie gwiazdki, tapujemy, o, mam 3. Ciekawe, czy jeszcze czwartą, niestety nie. I ile tych odłamków mi wpadnie? W tej chwili wpadło mi tylko 8 odłamków, żeby tutaj do tych herosów. Otwórzmy sobie kolejną skrzynię. No i mamy już drugą skrzynię. Tapujemy tylko dwie. Jest trzecia, czy będzie czwarta? Niestety nie ma. Ile w tej chwili nam odłamków wpadło? Znowu 8. No i tak zbieramy właśnie z tych skrzyń, które będą w wydarzeniach i w Pass Royale'u darmowym.
I później sobie odblokowujemy, ale przejdźmy do już tego gameplayu Knight. No i mamy, proszę Państwa, Heroes Knight, jego ability, jak widzicie, jest tutaj koszt 1 eliksiru. Możemy go używać praktycznie w każdym momencie, w którym chcemy, jeżeli to ability jest dostępne. To ability ma cooldown 25 sekund i w ogóle zasięg, bo teraz tak, powiem Wam, na czym to polega. Knight, ten Heroes, wzywa tarczę, dostaje taką tarczę ochronną i po okręgu 7,5 pola od siebie wszystkie jednostki wroga skupiają się na tym herosie. No i ten shield ma tutaj, jak widzicie, 879 i trwa przez 5 sekund. Więc 5 sekund tutaj przywoływanie chyba trwa w ten sposób. Więc on zbiera na siebie ten cały nasz atak przeciwnika i w ogóle zobaczcie na tym nagraniu. Jak widzicie, są rekruci, którzy są pod naszą wieżą, atakują nas. Rzucamy na Knightcika tutaj tego Herosa, Knighta, Hero na środku i zobaczcie, on wszystko tutaj wezwał do siebie i te nasze wieże zostały ochronione. Więc tak to działa. Tutaj teraz statystyki, widzicie, jest to samo. No i jeszcze kolejne. Zobaczcie, beczka. Beczka jest rzucona i tak samo zbiera te gobliny, biegną do Herosa. Więc fajnie, bo to może być na przykład też w innej jeszcze sytuacji, że na przykład nasz Mini Miner jest atakowany i rzucamy naszego Herosa i on wtedy skupia na sobie tą uwagę. No Mini Miner tu akurat nie przeżył, ale na tej zasadzie to będzie działało. Więc tak będzie można zbierać herosów. To jest pierwszy heros, Herosa, którego mogę Wam pokazać. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie. Ja wiem, wielu z Was uważa, że to może popsuć grę i w ogóle. Dajmy szansę, zobaczymy. Wiem, że to też jest, bo monetyzacja, no nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko będzie w praktyce wyglądało. Jak będzie się dobrze zbierało, nie będzie trzeba wydawać kasy, to też będzie super, ale myślę, że to otworzy fajnie kolejny pełno strategii. Ja wiem, moje zdanie jest takie, że ekonomia nowa w tej aktualizacji mi się podoba. Do tych herosów jeszcze się do końca nie przekonałem. Napiszcie mi w komentarzach, oczywiście zostawcie łapeczkę. No i jeżeli się skusicie na Pass Royala, jeżeli jesteście jeszcze w tej grze, to użyjcie mojego kodu pOwP. Nara.